Cześć, witamy w kolejnym odcinku na Poboczu. Dziś tradycyjnie są z Wami Marcin Wleźlak.
Oraz Łukasz Zaczyński.
I dzisiaj tutaj w paskach, ja w kracie, zaczynamy kolejny odcinek. I bum, najpierw chińskie badziewie. I dzisiaj chińskie badziewie to
Sierry QQ
Chery QQ. To jest kopia.
Daewoo Matiza. Nie uwierzycie, bo uwierzyłbym w kopię Rolls-Royce'a, w kopię Mercedesa, BMW.
Po co? Po co? Po co? Czy Daewoo Matiz to jest drogi samochód? Nie, to nie jest drogi <laughs> samochód, więc po co jeszcze kopiować?
Nie.
Czy ktokolwiek łudzi się, że kopia, chińska kopia Daewoo Matiza będzie lepszym samochodem?
To jest tak jak podrabiać jakieś Adiadosy albo Nikę.
<laughs> Tak. I uwaga, tutaj Kapitan Obvious, General Motors zgłosiło roszczenia, zgłosiło problemy.
To jest...
Powiedzieli, że jest to samochód trochę zbyt podobny, ale jednym się różni. Ma o wiele gorsze wyniki w testach Euro NCAP.
I to strasznie wszystkich dziwi. Po chińskim badziewiu zaczynamy jakiś poważniejszy temat.
Poważnie.
I nie wiem, czy powinniśmy to mówić z werwą, czy jednak z tą brytyjską taką flegmą i elegancją, tak.
Elegancko. Temat ten dotyczy Aston Martina, brytyjskiej, pięknej marki specjalizującej się w pięknych, luksusowo-sportowych samochodach.
Niewątpliwie.
Aston Martin ma zamiar zaprezentować na targach w Genewie w marcu, na targach, na których będziemy i zdamy relację prawdopodobnie, bo zobaczymy ten samochód, auto, które ma konkurować z najbardziej hardkorowymi super samochodami FXX.
Ferrari laferrari oczywiście, McLarenem P1 GTR, czyli z tymi naprawdę torowymi, jeszcze bardziej ekstremalnymi wersjami tych już ekstremalnie super samochodów.
Tak.
Bardzo cieszę się, że Aston Martin włączył się do gry, bo jednak nie oszukujmy się, to było zazwyczaj porównanie LaFerrari, P1 oraz ewentualnie 918. Aston Martin był tak gdzieś z boku, prawda?
Tak.
Teraz Aston Martin wkracza do gry i mam nadzieję, że w wielu dziedzinach dołączy. Myślę, że ma szansę zawalczyć.
Pod maską ma być V12. O tym silniku, o tym samochodzie niewiele, niewiele wiadomo.
Tam była mowa o prawie 800 konia, więc zobaczymy, ale to jest bardzo pozytywne dla mnie wydarzenie, jeśli chodzi o tego Aston Martina.
Dla mnie też. Przechodzimy do kolejnego tematu. Temat, no niby poważny, ale taki trochę niedotyczący nas.
Ani nie mamy dzieci, ani nie palimy papierosów, a dotyczy on...
A nie mamy samochodu własnego.
Tak.
W każdym razie temat ten dotyczy palenia w samochodzie, a raczej z tego, że zostało to zabronione w UK, w Wielkiej Brytanii. Jeżeli jedziecie autem i macie z tyłu dziecko, wasze bądź porwane, to nie możecie tam palić.
Najmniejszym i jednocześnie tak. Nie możecie, bo grozi wam mandat. Mam nadzieję, że bez mandatów nawet nie ma takich rodziców, którzy narażają swoje dzieci na... Wiem, że są, ale mam taką nadzieję, że tego nie robicie, bo to jest bardzo niezdrowe dla was, dla dzieci.
Marcin za każdym razem, jak widzi kogokolwiek, kto pali papierosa w aucie, to mówi mi, że się pożyga.
Aż mi jest niedobrze. Ja sobie wyobrażam, że wsiadam do takiego samochodu i tam z tej popielniczki się wysypuje, nie? Taki popiół lata w samochodzie. Się nie truli dzieci.
Ale jak palicie, to sobie palcie, ale jednak nie palcie, bo Marcin wymiotuje.
Bo to jest niezdrowe. Nie wymiotuję.
Bo Marcin wymiotuje raczej.
Przechodzimy do kolejnego tematu. Temat jest już trochę bardziej walentynkowy, bo tak, bo dzisiaj są walentynki.
Bo dzisiaj są walentynki.
I feel it in my finger. I feel it in my toe.
Tutaj chyba główną bohaterką jest kobieta.
A głównym bohaterem Audi R8.
Kobieta,
Kobieta w ramach zemsty najprawdopodobniej na swoim mężczyźnie postanowiła zniszczyć jego Audi R8 i zobaczcie, jak to wygląda. Tam po prostu z zewnątrz zostało zniszczone wszystko. Światła, wszystkie plastiki, jakieś kratki, szyba, szyby podejrzewam, elementy osłony silnika.
wnętrze, tam podarta skóra, wszystko rozwalone.
A wnętrze, jak ja zobaczyłem wnętrze, podarte fotele, podarta deska rozdzielcza, zbite zegary, zbity ekran komputera pokładowego, tam po prostu jakby tornado przeszło. Ja czuję, że ten samochód byłby w lepszym stanie po przejściu tornada.
Jak Marcin to oglądał, to właśnie się go pytałem, czy kobieta również wdarła się do wnętrza i też tam zniszczyła, ale absolutnie wszystko zniszczyła.
Tak. I
To jest niesamowite.
już wiemy, dlaczego tornada nazywają damskimi imionami.
Furia. <laughs> Tak, furia była niesamowita.
Po prostu straszne. No ale może sobie zasłużył, więc nie zrzucajmy wszystkiego na kobiety.
No słuchaj, na lakierze były hasła bardzo, bardzo poważne.
Nie bądźmy. Tak, zaczynając się na F, a kończące na K. Ale nie tylko kobiety potrafią zniszczyć samochód mężczyźnie, bo mężczyzna też sam potrafi doprowadzić go do stanu nieużywalności.
Tak, doskonale sobie z tym radzi, doskonale sobie z tym radził na przykład kierowca Lamborghini Aventadora, który nieco stracił panowanie nad pojazdem, jeszcze zahamował i później zaczęło tak być i w drzewo bum.
Tak, po prostu
Uderzył w drzewo i samochód się rozleciał na dwie części.
prawie na pół.
Tak, na pół.
Tak więc ten pan zostaje w tym tygodniu królem pobocza. No dobrze, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek na poboczu.
Tak, byli z wami tradycyjnie Marcin Wleźlak.
Oraz Łukasz Zaczyński. Do zobaczenia za tydzień.